Brakuje nam jeszcze jakichś papci, jakichś większych rozmiarów, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, bo tutaj są mężczyźni, którzy mają mokre buty. Po prostu trzeba to y, ogarnąć. No w tej chwili tutaj syn ma podwójne skarpetki, tutaj też nas ganiają, żeby po prostu nie chodzić w skarpetkach, bo to jest beton, chodzi o nasze zdrowie, tak? Że to jest taka w tej chwili pierwsza, pierwsza taka rzecz, która musi być. W tej chwili dzisiaj jest bardzo dużo tego wszystkiego, tutaj cały czas nam donoszą, cały czas nam tutaj przywożą różne rzeczy, także cieszymy się bardzo, bo, bo, bo jest ten, tylko że po prostu są inne rzeczy, które są w tej chwili potrzebne. Spodnie dresowe, takie papcie, takie buty, na przykład ja sobie jakąś taką ciepłą odzież tak um, dla dorosłych, bo tutaj dla, dla takich e, takie młodzieżowe, takie te rzeczy to tutaj jest bardzo dużo.
Ciepła odzież.
Bluz można wybrać, a tutaj wybrałam jedną bluzę, kurtkę, sweterków jest tutaj od groma, to tutaj.
Mhm. Jakieś środki do higieny też.
No i przede wszystkim czego nam brakuje? Właśnie środków do higieny, bo tu jest dużo kobiet, tu są jeszcze dzieci, także potrzebujemy jakieś, e, mogłyby być jakieś takie może ręczniki jakieś nawilżające.
Mhm.
To, co nam się udało zabrać z domu, to mamy, ale to nie wystarcza na dłuższą, to można mieć dzień, dwa, ale ja wiem, czy ja nie jutro nie zostanę, na przykład czy ja pojutrze nie zostanę tutaj, czy ja będę mogła już wrócić jutro do domu, tego to ja nie wiem, a to jest w pierwszej kolejności tutaj ważne, tak? To jest, to jest najważniejsza rzecz na świecie. Tutaj są dzieci jeszcze, no każdy coś potrzebuje, może trzeba jakieś pampersy, no ja nie wiem, jak tutaj to wszystko. W każdym razie tutaj wszystko jest dowożone, ale, ale to tylko jest wszystko w czasie, tak?
No tak, ale jest tego dużo, ale też jak widać tego dużo, trudno wy- wybrać to, co, po, co jest potrzebne.
No. Tak. E, tak, trudno, trudno jest wybrać. Znaczy, tu, tak jak widzimy, tutaj są ręczniki, są kurtki, jest odzież ciepła, no to nie można powiedzieć, że nie ma, bo mamy tutaj, tak?
No widzę, widzę.
Jest to zabezpieczenie, ale najważniejszą rzeczą jest właśnie buty, papcie jakieś, obojętnie, aby, aby jakieś mogą być używane rzeczy, aby tylko włożyć na nogi, żeby po prostu można było się przebrać. No myśmy tak jak stałam, tak wyszłam z domu, syn tak samo, już jestem drugi dzień w tej samej odzieży, bo nie mam, no bo trzeba było wszystko zmieniać, tak? Wszystko.